No, tutaj laser ustawiono. Czyli było widać miernik laserowy.
I Andrzej znak tu przekręcili.
A widziałeś? Kurde.
Chyba kurwa na pięćdziesiątce nie mogli narobić zdjęć, to znak podkręcił kurwa.
sto drugi kilometr. Widać, znak czterdzieści jest obrócony.
To taka sama praca jak i inna, nie?
Tak, tak. To trochę dupsko boli od siedzenia.
Dzień dobry, witam. Pytanie, jakie tu jest ograniczenie prędkości?
Do pięćdziesięciu.
Do pięćdziesięciu. Mhm.
Znaki o tym mówią. Obszar zabudowany.
Czyli jeżeli będę jechał więcej niż pięćdziesiąt, będę pięćdziesiąt jeden, dostanę zdjęcie? Nie, sześćdziesiąt jeden.
Dokładnie, tak jak ustawa tak mówi.
Dobra, okej, dzięki. Widać urządzenie bardzo sprytnie ustawione w taki sposób, żeby, brońcie Boże, nikt go nie zobaczył. No to jest cyrk totalny. Jestem cztery metry od Jestem cztery metry od urządzenia. Go nie ma, one tu nie istnieje. Strażnik mówi, że tu można jechać pięćdziesiąt. Tam jak widać jest znak czterdzieści obrócony. Całkowicie nie wiadomo, o co chodzi. No ale to myślę, że jak nie wiadomo, o co chodzi, to w szczególności chodzi o pieniądze. Urządzenie podobne do tego, które już kiedyś filmowałem w Krośnie Odrzańskim. O, odciąga samochód jakiś. Jest podana pięknie prędkość, który numer zdjęcia, data, godzina, z jakiej odległości był wykonany pomiar. Pozdrawiamy, chyba tirka z D H L-u. A tutaj coś Volvo dosyć szybko. No ale tutaj kierujący Volvo miał fart. Nie załapał się na celownik. Citroen się załapał. Następny Toyota nie załapała się na celownik.
Żółty Volkswagen Poczty Polskiej, grzecznie czterdzieści siedem. No nie ma wątpliwości, że wtedy, kiedy tutaj siedzę, powoduje to, że kierowcy dostrzegają człowieka z kamerą. Wtedy zwalniają, ale niestety ja tu mogę być tylko chwilę. Gdy ja odjadę, wszystko wróci do normy. Mało kto dostrzeże tu urządzenie. I efekt będzie taki, że będzie fotka. Generalnie od czasu, kiedy tu jestem, żaden samochód się nie napatolił. No ale to raczej mnie nie dziwi. Chylę czoła nad pomysłem postawienia fotoradaru za tabliczką.
Powiem tak. Moja decyzja to nie jest.
No ale nikt pana nie przymusił.
Oj. Powiem, że to jest odgórnie.
I tu jest Zurad C M w maszcie i ten.
Dokładnie.
Czy jeszcze jakieś urządzenia są w Karlinie?
Jeszcze jedno.
Co jest? Też, też Zuradowski.
Też z Uradowskiej.
Dobra, nic. Dziękuję panu. Do widzenia.
Proszę bardzo, do widzenia.
Miejscowość Pniewo i tutaj mamy kolejnego eksperta od ukrywania się z fotoradarem. Zobaczmy, co powiedzą na C V. Gdzie ten fotoradarek, bo znaleźć nie mogę, koledzy? Podrzućcie, wytłumaczcie.
W domu osiemdziesiątym ósmym ja też jadę i szukam. O! Chyba kogoś mają. Stoi po drugiej stronie właśnie policjant go zabiera.
No ale co, zwijają już? No przecież oni od raptem o siódmej się wystawili.
Wiem, sorry. Tak jak go będziesz przyjeżdżał, zobaczysz. Straż miejska.
Dobry, co to za terytorium? Straż Miejska, płoty. Ja sobie zrobię pana zdjęcie z logo. Dobra, nie mogę ostrości z...
Czy w jakimś celu pan się zatrzymał?
Tak. Rejestruję pracę Straży Miejskich. No i między innymi te urządzenie też jest. Tylko nie mogę złapać ostrości na pana tabliczce.
Praca wrze. Samochód se stoi. Wyjątkowa sytuacja. Trzeba pochylić czoło, bo jest ustawiona lampa. Co się skrajnie, niezmiernie rzadko zdarza. O! Nawet pan mi błysk zrobił. To pewnie w celu udokumentowania też mnie na zdjęciu. Będą mieli zdjęcie ze mną na pamiątkę. Może kiedyś mi wyślą. Raptem trzecie zdjęcie. Właśnie przed chwilą pan z tego Passata, co tu umyka, dostał fotkę. O, niestety tu też będzie chyba fotka. No nie. Ale tu chyba tak. No też. O, tutaj kierowca z busa dojrzał mnie, wyhamował i uśmiechnięty pojechał. A jeszcze na słowo, trzy to znaczy, że macie trzy urządzenia na tym fotoradarze, ta trójka?
Nie. To jest numer urządzenia.
Aha, tylko tak jakiś przypadkowo. O, właśnie, widziałem, jak ten Passacik wpadł. Ile on jechał? On tak jakoś powoli jechał.
sześćdziesiąt pięć. Od sześćdziesięciu pięciu dopiero wiemy.
Aha, dopiero sześćdziesiąt pięć. I ładnie z polaryzacją, odbite. Dobra, to nic. Miłej pracy, panowie.
Wzajemnie.
Również panu życzę miłego dnia.